Cześć, witajcie, witajcie w trzecim odcinku już Minecraft Dzień Zagłady. O, siema ziomek. Minecraft Dzień Zagłady, moi drodzy, świat opanowała dzika horda zombie, moi drodzy. Serio teraz? Dobra, moi drodzy, po cięciu niestety ojciec już mnie wołał, żebym odkładał telefon. Moi drodzy, szybki odcinek i lecimy z domu odpoczynkowego. Tu są już zatrute... Ziomek, co ty się patrzysz na te zatrute te kurczaki? Dobra, mniejsza. Lecimy do tego domu opuszczonego. Gdzie by ten dom? 200 kilometrów od domu wypoczynkowego. Moi drodzy, ja już bardzo ogarniam tą mapę. Wiem, co się tutaj stało. Niestety tutaj wszyscy zostali prawie zarażeni. Niektórzy są już bardzo dobrzy. Teraz tam jest, słuchajcie. Tam, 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 gdzie łapeczką macham. Tam, tam, tam. O nie, zarażony. Zarażony. Won. One za dnia się respią. I bardzo szybko tracimy zapasy, moi drodzy. Wziąłem to w ogóle? Wziąłem. Już dwa głody mi to zajęło, żeby dobyć do tego. Wiedziałem, że 200 km. Chyba prawie 200 km. Dobra. Hello, hello. Można wejść? Hello, hello. Można wejść? Dobra, moi drodzy, to jest wojskowy. Niestety poległ. No bo zombiaki go zabiły, ale... Zobaczymy sobie notateczkę. Dobra, notatka wojskowego. Pilnowałem tego bunkra, szef się zdenerwował, większość ludzi zostali powieszone, wojskowy. No niezbyt ciekawa informacja. Tam jest koń zarażony. Nie, osioł zarażony, dobra. Dobra. Jezu, i coś jeszcze mnie czeka. Tam jest chyba statek. O nie, zarażony, zarażony, nie, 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 spadaj, spadaj, spadaj. Wypad, wypad. Wypad, koniec zabawy, wypad, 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 wypad wszyscy. Fu, maś. Do antyzyny. Ty, no właśnie, może, słuchajcie, dzisiaj pójdziemy do tej zatrutej antyzyny. Tu mamy dźwig. Zobaczcie, jak to fajnie jest zrobione, nie? Sobie wejdziemy. Wow. Można tutaj rozwalać. Fajne, fajne. Tu jest ten Mike, on tu pilnuje. A tutaj dużo było wczoraj szwendaczy chyba na filmie. Po poprzednim filmie. Ja. Widać, że tu już zombiaki rozwaliły. Ale zobaczcie, tyle spawnerów, nie? I tak się kręci ta fabuła, że musimy uratować ten cholerny świat.
Jakieś 10 odcinków zrobię z tej gry. Oczywiście zrobię na swoim kanale playlistę Minecraft Dzień Zagłady, ale oczywiście moją serię. Tam w czwartym odcinku sobie pójdziemy do G, G, G I E. Sorry, języczę się. Jąkam się tak jeszcze. Dobra, co my tu mamy? To jest chyba, no, to jest ta baza wojskowa. To tam jest G I E. Ładny budynek, to nie, wypierdalaj, wypierdalaj, dawaj jedzenie, świnia, dawaj, dawaj, no. Zarobiście. 3 steki starczą. Dalej, dalej, koleś. No. Może będę nagrywał jeszcze Derena, ale tak naprawdę jeszcze nie wiem. To jest nasza świnia. W Minecraft Dzień Zagłady. Moi drodzy, zobaczymy sobie tu statek. Bo zawsze mnie ten statek fascynował, wiecie? Ale fajnie zbudowany. Jak są teksturki, to jest ładnie zbudowany, nie? Wiecie. Ja, ale fajna nuta, nie? Tu są! Frank, Lobart, a w środku Edwin. Siema Edwin, elo. Niestety nie mogę z tobą pogadać. On sobie tu je teraz. Mamy więcej mięsa. To jest moja stara mapa. Mamy silnik. Silnik B. Frank, Lobart, Edwin. No nie no. Teraz sobie tutaj mieszkają normalnie. Nie no, ładnie. Fajnie, fajnie. A, dobra. Gdzie my teraz pójdziemy dzisiaj? Moi drodzy, chcecie w ogóle iść do tego G I E? Ja wiem, że chcecie, ale naprawdę w kolejnym odcinku sobie pójdziemy. Tam jest oczywiście domek startowy. No i później pokażę wam prezentację tej mapy, jak się to budowało i myślę, że będzie dobrze. Tu jest ten baza wojskowa, ten... To tutaj nie chciałem iść. Dobra, to jest to ten oko pająka jakieś. Dobra, gdzie my teraz jesteśmy? Jesteśmy na bazie wojskowej. Tu jest baza wojskowa. Tu jest chyba Prescott. No wiedziałem, że to jest Prescott. Mapa się naprawdę rozbudowuje. Polecam w moją mapkę zagrać. Ty gnoju jeden. Spadaj, spadaj, spadaj. Spadaj, spadaj, spadaj. Spadajcie. Zobaczcie, zobaczcie. <laughs> Zbagował się. Dobra, 16 poziom. Na razie rosnę w siłę. To jest Prescott. Wejście obok.
Dobra, moi drodzy, sobie pójdziemy do tej. A, tam jest jeszcze jakaś ciężarówka. Dobra, moi drodzy, tam sobie. O, zarażona krowa. Ja. Dobra, sobie zjemy. Dobra. Sobie pójdziemy. O, jajo zatrute. Wrzucimy w świnie. O, mały się wykluł. Fajnie. Rodzina. Dobra, tu jest ta właśnie. Aha, tu zombiaków nie ma jeszcze. To się buduje wszystko, nie? Dobra. Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Jeżeli wam się spodobał filmik, jeżeli chcecie dalej filmy z Minecraft Dzień Zagłady, moi drodzy, już ogólnie kończymy film. Jeżeli wam się naprawdę spodobał filmik, łapeczka w górę, subik i lecimy dalej z tą serią. Na razie, trzymajcie się, na razie, cześć! Cześć!